Już?
No to proszę bardzo.
Bajbus to ważna postać w gangu mokotowskim. Jak on trafił do ciebie?
On zadzwonił, że chce się spotkać, wyszedł z więzienia nie tak dawno i czuje się strasznie poszkodowany tym, że prokuratura umorzyła sprawę zabójstwa jego żony. Bezsilny, bezradny. Szuka pomocy.
Poczekajcie jeszcze inaczej, bo wpierw zobaczę gang i później zapytam o to, jak on trafił do ciebie.
No to jeszcze sekundkę.
Co na puentę?
To proszę.
No bo co on w sumie powiedział, a co będziemy oceniać go?
No to ciach.
Bez sensu. To nie, no wszystko mamy właściwie. Wprowadzenie zamysł lektora mamy przejście korka, bo co tam jeszcze trzeba wyjaśnić? Żeby taki wtręt w tej rozmowie.
Sylwek, na lewym czy na prawym?
No dobra, co?
Na lewym czy na prawym?
No obojętne, bo wszystko i tak leci.
To twoja walizka turystyczna?
Nie, to już filmowa.
No, ale była turystyczna, brałeś ją do Egiptu.
Ona w Egipcie była, fakt, ale teraz inna.
A ty byłeś w Egipcie?
Nie. Na Rodos.
To nie jest prawda, że tak robimy, że się tak zbliżamy do swoich informatorów, że możemy być ofiarami takich sytuacji. Niektórzy tak robią, bo uważają, że tylko w ten sposób mogą, nie wiem, mieć dojście do ekskluzywów, do newsów. Są ofiarami takiego wyścigu, jaki dziennikarze między sobą toczą.
Ja przeszedłem z kilkoma na ty policjantami, facetami z Cebosiu, ale wtedy właściwie, kiedy już przestali być dla mnie źródłami wiedzy dziennikarskiej. Stracił instynkt samozachowawczy w momencie. Pozwolił się zbliżyć facetom, którzy grali we własną grę. Dziennikarzowi wydaje się, że uzyskuje cenne informacje, a w gruncie rzeczy jest prowadzony na krótkiej smyczy. Są dziennikarze, którzy za dobrego newsa sprzedaliby skórę diabłu. Wiesz, tam jest jeszcze jeden problem, mi się wydaje, że bardzo wielu dziennikarzy z naboru lat 90. na przykład to są dziennikarze, którzy przyszli do dziennikarstwa z UOP-u na przykład. Najpierw tworzyli jako młodzi ludzie zręby służb, a potem weszli do dziennikarstwa. Ja nie mówię, że oni weszli jako tajni oficerowie, ale otarli się o służby, wynieśli kontakty stamtąd. Znam takich, którzy potem wrócili do służb.
O kim ty mówisz?
Ja nie będę mówił nazwiskami. Fakt otarcia się o UOP na przykład był dla nich bonusem. Tak? Mieli sporo wiedzy i mieli dobre dotarcie. Natomiast bardzo często w pracy dziennikarskiej zajmowali się bardzo różnymi sprawami, niekoniecznie związanymi ze służbami. Natomiast nabywali pewien rodzaj doświadczenia, wiesz, który dziennikarzowi jest niezbędny. Potrafili patrzeć na sprawy czy na opisywane wydarzenia bardziej dociekliwie. Mieli już taką zakodowaną umiejętność selekcji informacji, co jest ważne, co nieważne, co może być fałszem, a co jest prawdą. Ale nigdy nie będę wiedział, czy oni, pracując w zawodzie dziennikarskim, nadal nie byli w jakimś sensie pracownikami służby.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiejszy program poświęcimy sprawie Romualda Szeremietiewa. Były wiceminister obrony zniknął ze sceny politycznej w 2001 roku. Jak to się mogło stać? Najpierw artykuł w gazecie, potem szukanie dowodów. Taka typowa polska rzeczywistość. Dopiero po 2 latach zarzuty, a po 4 proces opatrzony klauzulą tajności. Od 5 lat Szeremietiew jest bez wyroku, ale w oczach opinii publicznej już został skazany. W dyskusji wezmą udział Janusz Kaczmarek, prokurator krajowy, Wojciech Brochwicz, były wiceminister MSWiA i Romuald Szeremietiew oraz generał Sławomir Petelicki. Ze mną jest Piotr Pytlakowski, dziennikarz Polityki, współautor dzisiejszego programu, a także artykułu, reportażu, który ukazał się w dzisiejszej Polityce. Dlaczego napisałeś ten artykuł o sprawie Szeremietiewa? No przecież tak naprawdę media już powiedziały wszystko, postawiły tak naprawdę, skazały już go.
Zrobiłem to trochę na przekór, bo tak jak powiedziałeś, tego człowieka osądzono bez sądu i skazano bez wyroku, a w tej sprawie jest zbyt wiele wątpliwości, żeby przejść nad nimi do porządku dziennego. Bo jego posądzono o korupcję, o chciwość, a całe jego życie mówi o tym, że nigdy nie był chciwy i nigdy nie działał dla siebie, tylko dla wyższych racji. Współzakładał Konfederację Polski Niepodległej w latach 70. razem z Leszkiem Moczulskim. Za to siedział potem w więzieniu. 4 lata spędził w ciężkich warunkach w Barczewie, ciężko chorował. Nigdy się nie ugiął, nie załamał. A potem w wolnej Polsce, kiedy wielu jego dawnych kolegów z opozycji wyciągało rękę o odszkodowania za lata niesłusznie spędzone w więzieniach, on się od tego odżegnał, nie chciał tych pieniędzy, więc nie był chciwy. Dlatego postanowiłem o nim napisać.
Ale przyznasz, że to wywołuje kontrowersje i wywoła kontrowersje.
Sprawa jest kontrowersyjna od początku i powinna wywołać kontrowersje. Być może w ten sposób łatwiej dojść do jakiejś prawdy.
Proszę Państwa, zobaczcie, od czego się to wszystko zaczęło.
Sprawa Romualda Szeremietiewa zaczęła się od sprawy jego asystenta Zbigniewa Farmusa.
Dzisiejsza Rzeczpospolita podała, że asystent wiceministra Zbigniew Farmus miał domagać się od jednego z zachodnich koncernów 100 tysięcy dolarów łapówki. Opowiedział to anonimowy przedstawiciel koncernu, który obiecał gazecie, że powtórzy to w sądzie. Kiedy indziej Farmus miał domagać się od innej firmy 200 tysięcy dolarów. Za każdym razem w imieniu ministra Szeremietiewa.
A to dom Romualda Szeremietiewa, z którego, jak pisze Rzeczpospolita, minister nie potrafi się rozliczyć.
Farmusa śledzono, ale co dziwne, zamiast go zatrzymać czy aresztować w Polsce, wyczekano na moment, kiedy wybrał się do córki przebywającej w Szwecji. W bardzo efektowny, spektakularny sposób aresztowano go na promie.
Wywiad wojskowy dowiedział się, że Zbigniew Farmus jest na promie do Szwecji. W tym czasie prokuratura postawiła zarzuty, dlatego zapadła decyzja o wysłaniu śmigłowca i zatrzymaniu na promie Farmusa.
Nie może być tak, aby ktokolwiek drwił z władz tego kraju i próbował, wykorzystując 4 paszporty, wyjeżdżać tam, gdzie może uniknąć polskiego wymiaru sprawiedliwości.
Prawdopodobne jest, że chciano w ten sposób pokazać skuteczność własnych działań, ale też pewnie trochę zastraszyć, wpłynąć na szefa Farmusa, czyli Romualda Szeremietiewa.
Premier Jerzy Buzek powiedział, że rozmowy między wicepremierem a szefem MON-u dotyczyły prac resortu w sytuacji, gdy wiceminister Szeremietiew jest zawieszony.
Pan minister Szeremietiew jest odsunięty w tej chwili od działań, nie przychodzi do ministerstwa.
My oczywiście nie znamy tej prawdy. Ta prawda wyjdzie pewnie podczas procesu Szeremietiewa, który w tej chwili toczy się przed warszawskim sądem rejonowym, ale tej prawdy nie poznamy szybko, bo proces jest po pierwsze utajniony. Co samo w sobie jest trochę, trochę dziwne i trochę niesprawiedliwe, ponieważ w ten sposób pozbawia Szeremietiewa możliwości publicznej obrony swoich racji.
Sąd stwierdził, że już na tym etapie mogłoby dojść do ujawnienia informacji ważnych dla interesu państwa.
Wszyscy oskarżeni poprosili o umorzenie sprawy. Sąd nie zgodził się. Od tego momentu rozprawa stała się tajna.
Zadziwiające było to, że nagle uznano, i to koledzy z własnego środowiska, może nie ze środowiska KPN-u, ale z szeroko rozumianej opozycji demokratycznej, uznali, że skoro są zarzuty przeciwko niemu, to lepiej nie podawać mu ręki, lepiej już go nie znać.
Mija 5 lat i tak właściwie chyba dzisiaj po raz pierwszy my damy jakby głos Szeremietiewowi.
Tak, jemu się chyba to należy. To ważne, żebyśmy mogli zastrzec, że my tutaj nie dajemy dowodu na jego niewinność albo dowodu na jego winę. My chcemy po prostu dać mu okazję, żeby on sam mógł się bronić, żeby mógł przekonywać do swoich racji, bo przez 5 lat był tego właściwie całkowicie pozbawiony. Czasem używano jego nazwiska, kiedy chciano pokazać, jak bezlitośnie miele tryb Sprawiedliwości w Polsce i trochę tej takiej sprawiedliwości szeptanej, że oto na przykład dziennikarze go skazali na śmierć cywilną. I że być może stało się to trochę na wyrost, trochę niesprawiedliwie. Ale to były tylko szeptanki, to było tylko po kątach. Właściwie no uznaliśmy to we dwóch, że ten człowiek powinien mieć możliwość przemówienia.
Panie Romualdzie, jest 11 listopada 2001 roku, wychodzi pan przed dom i chce pan wywiesić flagę narodową. I po raz pierwszy, jak pan powiedział, się zawahał.
Tak. No to już listopad to już było trochę od tego lipca. Dla mnie zawalił się dach na głowę. W mojej wolnej Polsce miałem kłopot z wywieszeniem narodowej flagi w narodowe święto. Przecież o nią walczyłem i no, <laughs> nawet dziś mnie ściska, kiedy sobie przypominam.
Wszystko zaczęło się 26 czerwca 2001 roku od włamania do pana biura poselskiego.
Tak, przyszła no, moja pracownica, szefowa mojego biura poselskiego, powiedziała, że w nocy było włamanie, że no, jest straszny bałagan, że nie zginęły rzeczy wartościowe, ale że brakuje jakichś dokumentów, tego typu rzeczy. I to była pierwsza wiadomość, którą otrzymałem, a następna to mój rzecznik prasowy, jak się okazało później już w trakcie postępowania, nie tylko mój rzecznik, bo okazał się jednym z głównych donosicieli, no, powiedział, że są dziennikarze Rzeczypospolitej, którzy koniecznie muszą się ze mną spotkać, no i że powinienem ich przyjąć, to jest bardzo ważna sprawa. No i wtedy po raz pierwszy spotkałem na swojej drodze państwa marszałek i pana Kittela. To było bardzo nieprzyjemne spotkanie. Fragmentami przypominało mi moje spotkania z Służbą Bezpieczeństwa.
A nieprzyjemne dlaczego? No, dziennikarze śledczy zazwyczaj są nieprzyjemni w kontaktach, prawda?
Tak, znaczy ja oczywiście nie obrażam się na dziennikarzy i zawsze przyjmowałem dziennikarzy, starałem się być, jak to się mówi, otwartym. Z tym, że oni zachowali się dziwnie. Znaczy po pierwsze powiedzieli, że oni wiedzą, że mój współpracownik, pan Farmus, jest łapownikiem. Kiedy ja wykluczyłem, powiedziałem, że to jest niemożliwe, to oni wtedy padło pytanie, czy ja korzystam z tych łapówek. Później pan Kittel w którymś momencie powiedział, że dla mnie będzie lepiej, bo ponieważ każde moje słowa oni kwestionowali, mówili, że to nieprawda, że dla mnie będzie lepiej, jeżeli ich przekonam.
To dla mnie będzie lepiej. Pamiętam, jak oficer SB powiedział do mnie, no pan powinien, <laughs> dla pana będzie lepiej, jak pan mnie przekona. No nie chciałem przekonywać oficera SB, więc tym bardziej nie chciałem przekonywać pana redaktora. No i rozstaliśmy się. Powiedziałem, że odwołuję, że żadnego wywiadu nie było i na tym się moje spotkanie skończyło. No i zmaterializowało się to, o czym mi mówił jakiś czas wcześniej pan minister Komorowski. Powiedział, że czeka mnie, że ukaże się bardzo nieprzyjemny dla mnie artykuł. No i czy ja na pewno wybronię się z tego, że zbudowałem dom. Czy ja będę w stanie się z tego... Powiedziałem, że oczywiście. No i okazało się rzeczywiście, że ten artykuł się po pewnym czasie ukazał.
Czy jest artykuł prasowy i co się dzieje dalej?
Tak.
A co w tym takim artykule było? No?
To znaczy dla mnie to był tekst, w którym była po prostu nieprawda. Ale z drugiej strony <laughs> ja zdaję sobie sprawę, że tak, że po pierwsze jest takie rosyjskie powiedzenie, zapisane pierom nie wyrobisz toporom. Jeżeli coś jest wydrukowane, to wielu ludzi w to wierzy. Po drugie, no wiadomo, że jeżeli człowiek zajmuje jakieś stanowisko i pojawiają się tego typu zarzuty, no to jak zacznie mówić, że to nieprawda, zaprzeczać i tłumaczyć się, no to jakby potwierdza tylko. No, mówią, no wykręca się odpowiedzialności. Więc
W tej sprawie za dziennikarzami przemawia fakt, że jednak pana spotkały zarzuty w akcie oskarżenia, stanął pan przed sądem. Przeciwko przemawia inny fakt, że żaden z tych zarzutów nie pokrywa się z zarzutami z wspomnianego artykułu.
znaczy, ja mam kłopot,
Ja bym tutaj w ogóle nie wspominał o dziennikarzach, bo jakby oni spełniają swoją rolę, oni zbierają informacje i piszą.
panie redaktorze, pozwolę być lekko polemicznym.
W tej sprawie chyba inne czynniki grały rolę.
Dlaczego? Dlatego, że dziennikarze oczywiście przedstawiają fakty, zbierają różnego rodzaju informacje, ale fakty. Natomiast jeżeli pan też jest dziennikarzem, jeżeli pan przejrzy ten tekst, który się ukazał dawno, dawno temu, to się nazywało tak Kasjer z Ministerstwa Obrony, i przeczyta pan ten artykuł, to zobaczy pan, że on jest zbudowany w oparciu o to, że ktoś powiedział, coś mówił.
Ale konkretnie, ale konkretnie.
No są tu rzeczy, no, które powiedziałbym od początku od razu, no, piszą tak, że na przykład, że spotkali się państwo dziennikarze z przedstawicielami Cenzinu, Cenrexu, NATO, Zakładu Zbrojeniowych i tak dalej, i tak dalej. Otóż ja nie mogę oczywiście mówić, co jest w aktach sprawy, ponieważ <laughs> mam buzię zamkniętą, ale wiem, że tutaj nic z tego nie ma. To znaczy nic z tego, co jest w tym artykule, nie ma w żadnym postępowaniu. Mimo że sprawdzano i szukano tego typu rzeczy. To się po prostu nie potwierdziło. No, na przykład pisze panie marszałek, że Farmus nie dostał dopuszczenia tajemnicy ze względu na Podejrzenie korupcji. Otóż ja znam, dlaczego nie dostał. Nie dostał dlatego, że jak stwierdziło WSI, nie ujawnił wszystkich osób, którymi się spotkał, będąc za granicą. On kilkanaście lat był w Kanadzie. No to rzeczywiście nie mógł ujawnić wszystkich, z którymi się spotkał.
Minister Iwanicki mówił o 4 paszportach Farmusa. Ile on miał tych paszportów?
<laughs> Miał paszport polski i kanadyjski. Minister Sikorski ma paszport polski i brytyjski, a prezydent Mościcki miał polski i szwajcarski, więc w Polsce, ponieważ mamy ciągle emigrację z różnych powodów działającą, to są tego typu sytuacje, że polscy obywatele, Polacy mają również paszporty innych krajów.